Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Sołod, a to jest gra Jedi Survivor. Kochani, gra miała miejsce, jej premiera raczej, miesiąc temu, 28 kwietnia, jest już maj. Nie mogłem niestety nagrać, przepraszam was bardzo serdecznie za to, ale miałem straszne problemy z komputerem, dlatego też się nie pojawiła trzecia część Dead Island, albowiem straciłem wszystkie save'y i będę musiał jeszcze raz do tego momentu wrócić, w którym byłem. Ale tak jak obiecałem, pojawi się trzeci odcinek. Miałem problemy z kompem, musiałem oddać go do serwisu, to się dłużyło, potem z powrotem go jakby miałem, ale były jeszcze większe problemy, więc musiałem kilka komponentów wymienić, ale natrafiłem na zajebisty serwis tutaj. Tak, będzie reklama, zrobię reklamę ziomeczkowi. Jak ktoś będzie miał problem, tak jak ja z komputerem, to śmiało może tutaj się do niego udać. Raczej pod filmem dam link do jego strony, także śmiało zapraszam, bo gość jest mega kompetentny, ma wielką wiedzę. Młoda osoba, ale naprawdę nie zostawi cię w problemie. Z problemem raczej, naprawdę. Polecam serdecznie, bo wiele serwisów już przeleciałem i każdy po prostu jest pseudoserwisem i pseudospecjalistą. Naprawdę w dużym cudzysłowiu. I z dużą jakby kulturą to mówię, bo to jest po prostu porażka. Ale tutaj naprawdę ziomeczek skleił mi wszystko tip-top i mam nadzieję, że będzie działać jak najdłużej. Ale nie przedłużając. Kochani, gra jest no troszkę lepszą wersją tego, co było poprzednio. Jest więcej, jest lepiej. Czy ciekawiej? No, muszę przejść, aby jakby wydać werdykt. Lecimy. Ła! Bez zbędnego pitolenia.
Razem, Kal! Kal!
Wow.
Poddaj się!
<laughs> Gramy na hardzie. Jakby co?
To koniec, ale będą kolejni.
Maksymalne ustawienia graficzne, epickie, ray tracing. Stabilne 60 klatek.
Zapłacą za to.
Pomimo że gra ma tragiczną optymalizację i dołącza do tego grona gier, które działają jak gówno i nie powinny mieć miejsca takie rzeczy, no niestety. Także polecam albo mocnego kompa,
Jesteś cała?
Oczywiście. Nie to co mój śmigacz.
albo konsolę. Jak ktoś ma starsze komponenty, to totalnie nie warto tego kupować, absolutnie.
Nawet gdyby burza ucichła, nie dogonimy Sir na piechotę.
Polska wersja dźwiękowa, dubbing. Całkiem sympatyczny, uważam.
Chyba że
Co za bydle. Coś mi przypomina.
O czym myślisz?
złapiemy podwózkę.
Okej.
Dobrze. Za mną.
Jeszcze nie nauczyłeś się latać, co?
No, także troszeczkę Hitchcockowo żeśmy zaczęli.
Obawiam się, że nie. Tam. Widzisz?
Widzę.
O, niezłe. Element oczywiście zręcznościowe, tak jak to miało miejsce w pierwszej części.
Nie wypadłeś z formy. Tylko Bidi jakiś taki wolny. Nie znasz się na żartach, droidzie.
Ej, nie obrażaj robocika. Gra dla tych, którzy nie wiedzą, jest taka a la Souls-like.
Tędy.
Czyli mamy dość wysoki poziom trudności, ale dlaczego ala? Ponieważ jest możliwość wybrania poziomu trudności. W Dark Soulsach, Demon Soulsach, Bloodborne'ach i tym podobne nie mamy tej możliwości. To, co najbardziej łączy, sprawia, że jest to porównanie, to to, że mamy, tak jak w Demon Soulsach, Dark Soulsach, ogniska, gdzie możemy sobie przysiąść, rozdać punkt umiejętności, odpocząć, zregenerować życie, ale kosztem tego, że wszyscy wrogowie, których pokonaliśmy, wracają do życia i tu jest podobnie.
Nie utknąłeś, prawda? Dosita! Zablokowane.
Tak też było w pierwszej części, także to nie jest nic nowego.
O, uwaga!
O, wow, wow, wow.
Próbujesz mnie zabić?
Przepraszam.
Ale całkiem spoko.
Myślałem...
Dobra, Kal, odsuń się. Ja się tym zajmę.
Tutaj nie ma wprawdzie ognisk,
Co ty robisz?
Odtwarzam stan rzeczy, który zaburzyłeś.
bo byłaby to zbyt duża kopia. Są takie po prostu miejsca z takim...
Niesamowite. To wyglądało wyczerpująco.
Takie podświetlone po prostu, co tu dużo mówić.
Potrzebujesz odpocząć?
Nadciąga burza. Odpocznę, jak dotrzemy do bazy Sire.
Gdzie się tego nauczyłaś?
Na Dathomirze.
Poleciałaś do domu?
Tak. Moje siostry odeszły, lecz ich wiedza pozostała.
Postaram się w tym odcinku dość krótkim, bo postaram się zmieścić w 20 minutach, tak jak to miało miejsce z Dead Island 2, opowiedzieć wam jak najwięcej i zrobimy sobie z tego taką miniserię. Mam nadzieję, że się uda i że już wszystko będzie działać. Bo gra ma kilka różnych planet, a każda z nich jest inna z tego co wiem.
A, Pamela.
Pierwsza planeta była dość lesiasta. Leśna, po prostu. Ta jest dość piaszczysta, jak zresztą widzicie.
Są w oazie.
Być może się pojawią jakieś inne ogniste, lodowe.
Jesteśmy coraz bliżej.
Bardzo fajnie by było zresztą. Może jakiś statek imperialny będzie. Byłoby bardzo zacnie. Także w każdym materiale w tym jakby nie mogę się wysłowić. Ten kurwa język polski jest trudny.
Muszę się skupić.
Postaram się tutaj przedstawić wam rozwój postaci, z czym się tam generalnie greje, a już w kolejnych przejdziemy tylko do samej akcji i sieki. Także tak, tutaj mamy te nasze ala ognisko. Ja to będę nazwał ogniskiem, umówmy się, w porządku? Mamy postawy. Na chwilę obecną Mam 3 style walki odblokowane. 2 miecze, w co najbardziej inwestuję, i podwójne ostrze. Oraz klasycznie jeden miecz. Dwa style jeszcze są dla mnie zagadką, nie wiem, nie sprawdzałem, co to jest. Każdy styl ma swoją jakby statystykę, tak? Tutaj na przykład mamy dużo większą obronę, ale z kolei podwójne władanie ma mniejszą obronę, ale dużo większą szybkość ataku. Chociaż jak walczę, to mam wrażenie, że ta lanca jest dużo szybsza. Jeden miecz, no to jest oczywiście takie wypoziomowanie, wyrównanie wszystkiego. Mamy też atuty. Atuty to z kolei są takie elementy, które zbieramy, eksplorując grę. Po prostu jesteśmy za to nagradzani, że nie idziemy tylko głównym ciągiem fabularnym, ale też sobie patrzymy po bokach, co gdzie jest. No i mamy na przykład tak. Wskaźnik blokowania zostaje zwiększony. Ataki skutecznie przełamują gardy wrogów i tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych atutów coś kosztuje. Jakby jeden, bądź dwa, bądź trzy miejsca w slocie. Slotów mamy 3. Także ja tutaj dałem sobie 2 na obecną chwilę, no bo 1 plus 2 równa się 3, proste. Nie wiem, czy to ulegnie w przyszłości zwiększeniu. Mam nadzieję, bo atutów, jak widzicie, jest dość sporo, także odpoczynek oczywiście regeneruje nam zdrowie, przywraca w lewym dolnym rogu, widzicie, wszystkie stymy, czyli takie miksturki leczenia. Atuty już powiedziałem. Każdą umiejętność również możemy sobie przetrenować. Także to też jest bardzo fajne. Każdego ciosu możemy się nauczyć na perfekt. Umiejętności i tak. Oczywiście pokonując wrogów, eksplorując, zdobywamy tego expa i mamy tak, przetrwanie. Odporności, czyli BD, czyli nasz robocik, więcej zdrowia nam przywraca. My sami mamy więcej zdrowia. Skraca czas potrzebny na leczenie systemem BD i tym podobne. Generalnie chodzi o życie. Mamy 5, ale obecnie 3 odblokowane. To są jakby umiejętności, ataki pod konkretny styl walki. Pojedynczy, podwójne ostrze, podwójny chwyt. A dwa jeszcze są zagadką. Koncentracja Jedi to z kolei jest maksymalna moc Kala. Możemy sobie właśnie kogoś na przykład popchnąć, przyciągnąć, możemy zwolnić czas. Tu z kolei w telekinezie, w którym ja, jak widzicie, nie idę totalnie. No, podwójne przyciąganie, promieniste pchnięcie, potężne pchnięcie, parowanie pchnięciem. Może to jest fajne, na razie nie widzę tego. I zaćmienie umysłem. Chodzi o to, że tutaj możemy sobie jakby wpłynąć na mózg kogoś i na przykład ten ziomeczek będzie przez chwilę walczył po naszej stronie. Przydatne momentami, nie powiem. I tak to generalnie wygląda. Wracajmy, wróćmy, wróćmy.
I szybka podróż. Nie pamiętam, czy to było w pierwszej części, bo mamy takie ala otwarte światy. Nie jest to ta gra taka liniowa, jak to było w... Nie jest aż tak liniowa, jak to było w pierwszej części, o może w ten sposób. Mamy tutaj troszeczkę momentami większe, rozległe tereny i więcej miejsca na eksplorowanie. Eksplorując, znajdujemy ciuszki, elementy miecza, elementy jakby wizualne dla naszego robota i tym podobne. Ale żeby nie dymać przez całą mapę, no to twórcy zrobili szybkie podróże. Wydaje mi się, że w jedynce też były. Napiszcie, bo nie pamiętam. Ten, kto grał w jedynkę, to może nawet niedawno, to mi przypomni, bo nie pamiętam, a ja jestem ciekaw. Bardzo proszę. Dalej. O, i takie właśnie
Stwór zniknął, ale jeszcze tu wróci. Nie powinniśmy byli wyruszać w tę podróż.
rzeczy też nam dają troszkę kapkę expa.
Niechaj Jedi nas chronią.
Jeszcze wam pokażę personalizowanie postaci. Na start jest tego więcej niż w pierwszej części i dochodzą kolejne elementy. Mianowicie w tej grze, w tej części, tej odsłonie możemy sobie zmienić również fryzurkę. Dłuższe, krótsze włosy, przylizane, ładniej uczesane, brzydziej, jak kto woli. Broda większa, krótsza, ogolony na gładko. Tak, bo w jedynce Cal był ładnie ogolony, tutaj już chyba 3 czy 4 lata poszło do przodu. Kurteczka oczywiście możemy sobie również jakąś znaleźć. Zmienić sobie kolor tej kurteczki, co kto woli, także ja lubię generalnie takie elementy. Także mi się to podoba. Ja to kupuję, nie? Zdolności już pokazywałem. Oczywiście jakieś bazy danych, jakieś audiobooki do poczytania, do posłuchania, przepraszam, do poczytania jakieś notatki. Klasyka.
Może ktoś w bazie SIR będzie wiedział, jak zrobić z tego użytek.
Niestety nie mogę otworzyć. Tak jak to też w Demon Soulsach, grach soulsowych, możemy odblokować skróty. Jak najbardziej. Żeby nie dymać potem.
Zero wieści. Próbuj nawiązać łączność.
Dobra, ja tylko coś sprawdzę. Przepraszam na sekundkę. Dobra, jest w porządeczku. Ile mamy? 11 minut. No i elegancko.
Gdy tylko będziesz gotowy. Naprawdę polubiłam ten śmigacz.
Yeah! Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Nie możesz wiecznie odskakiwać!
Wow.
Jesteś cały?
Chwila, bo chciałem tak ładnie...
Ulecz mnie!
O, to.
Nic ci nie będzie.
Dobra, weźmy lancę. Leczmy się.
Pomocy!
Nie zdołacie uciec.
Ho, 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 widzieliście to? Piękne. Dobra.
Walczmy razem.
Bigo.
Więcej nie potrafisz?
Niech ktoś inny się za niego weźmie! Jesteś już trupem!
Dobra.
Walka to oczywiście ataki szybkie, blokowanie, ale ten dupek jest...
Na twój sygnał. Uważaj!
Kurwa.
Chwieją się.
Dobrze.
Nie został żaden wróg.
Atak szybki, atak wolny, przytrzymywanie trójkąta. No akurat tu jest Y, bo ja gram na padzie od Xboxa.
Merrin, masz to?
Oczywiście.
No i różne oczywiście kombinacje ataków.
Spotkamy się po drugiej stronie.
Ich się można wyuczyć. Do góry. Wow, wow, wow. Jak to na Jedi przystało, możemy odbijać oczywiście ataki. To jest po prostu mega satysfakcjonujące. Takie proste, takie zajebiste. A jakbym tak spadł tam? Wow, wow, wow. Zostają też fajne znaczki po mieczu świetlnym, ale tutaj taki szczegół, nie aż tak i nie w tylu miejscach, co w pierwszej części. To jest pierdoła, którą od razu sprawdziłem, jak włączyłem tą grę. Dobra. Patrzcie teraz. Dobra, teraz lanca. No dawaj, strzelaj, strzelaj. Zajebiste. Dobra. Hop, hop, kic, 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 kic.
Nie mogę oddać
<laughs> Piękne. To jest nasza taka koleżanka z pierwszej części. Ci, co grają, doskonale ją kojarzą.
Boją się ciebie.
Ja wam nie powiem, kim ona jest, kim ona była.
Wiem, zaczęli nazywać mnie pustynnym duchem.
Musicie się sami o tym przekonać.
Pustynnym duchem, tak?
Nękanie imperialnych stało się moją rozrywką.
Z uwagi na to, że gra została krzyknięta gównianą, z uwagi na optymalizację, jakby wybitna gra, ale tragicznie zrobiona pod kątem
Musieli to budować całe pokolenie. Ale twórcy tego miejsca już przeminęli.
Podczas podróży napotkałam szczątki wieży.
optymalizacji. Dlatego nie kupiłem jej. Polecam wam również jej nie kupować, jakkolwiek to źle brzmi. Jeżeli, no chyba że gracie na konsoli, no to wtedy owszem, konsola aż takich problemów nie ma, no niemniej też są te spadki klatek. Ale komputer z kolei, no to polecam wam wykupić na miesiąc EA Pro za 60 zł i oszczędzicie ponad 100 zł, a miesiąc myślę, że przejdziecie mimo wszystko. Nie? Tutaj nie? A, tutaj, okej. Dobra.
Wróg w pobliżu.
O ty.
Tarczownicy to są
Nie straciłeś instynktu.
przesrani. Dobra, git. O. Cóż tu my mamy? O. Materiał jakiś kolorystyczny dla BD. Skanując z kolei też sobie
Wyglądają jak Jedi.
Sir twierdzi, że na Jedzie mieszkało kiedyś wielu, którzy czcili.
nabijamy expa. Wiecie, tuciutkę, tuciutkę i jednak ten dodatkowy poziom się kiedyś tam uzbiera, nie?
Może nimi byli.
O, fajnie.
Tacy jak ja.
Warsztat. Więc wam pokażę co i jak. Spójrzcie proszę. Mamy miecz świetlny, tak? Tak. Każdy element możemy sobie wymienić. I dlatego też warto eksplorować, ponieważ takie jakby elementy również znajdujemy. Na jaki nam się podoba. Każdą część. Rękojeść, złączenie, głowicę, chwyt, aktywator. I to nie wszystko, mało tego. Oczywiście masa dostępnych kolorów. No nie ma czerwonego, no ja wiem, że nie ma czerwonego, bo już was słyszę, ja już słyszę ten głos. Gdzie czerwony? No może kiedyś odblokuję, znajdę gdzieś, no nie wiem, na razie nie ma. W jedynce trzeba było te kolory z tego co pamiętam znajdować. Tutaj są one dostępne od razu. I materiały. Coś, czego nie było aż tak wiele w jedynce. Główny materiał, zmieniamy kolor, tak? Możemy również ustawić jego połysk drugorzędny, czyli kolejna inna rzecz do pokoloryzowania. Oraz materiał w ogóle z czego będzie. Żeby wam to najbardziej pokazać, to pokażę wam to na chwycie. Mamy tu na przykład spójne czarne srebro. Tutaj barwy Coruscant. Mamy typowy metal. Mamy nie metal początkowy, czyli coś takiego ala drewno. Mamy barwy Jedi, tak. Generalnie jest tego dużo, jak widzicie. I stan BD i miecza możemy sobie jakby ustawić. Zadbany, wiekowy. Zobaczcie, jak to się różni. Doskonały. Ja mam zadbany, żeby nie było, że jestem takim pedancikiem, nie? Dobra. No tutaj BD, tak, jego również możemy zmieniać. Oczki, głowice, czujnik dźwięku, nóżki, o. Oraz jego kolorystykę, tak? Będzie czarny, będzie biały, czerwony, żółty, niebieski, jaki chcemy, dosłownie. Bardzo fajne. Pierdoła, a cieszy. Dobra.
Tam jest oaza.
To już niedaleko.
Dobra. Nie, tego tak nie otworzę.
Jeżeli coś oczywiście pominę jakiś aspekt, to najmocniej za to przepraszam. Postaram się
Wiesz, kto to był?
Ja nie, ale może Sir wie.
wspomnieć o nim w następnym odcinku.
Bidi, czy on przypomina Kala? Zawsze lubiłeś się wpinać.
Jeżeli chodzi o Dead Island,
I wciąż się trzymam.
Jeśli to był żart, to mam nadzieję, że spadniesz.
to nadrobię oczywiście i wrzucę ten trzeci odcinek.
Ostrożnie, jest tu niebezpiecznie.
Ah.
Przed wami magia zapanuje.
Och ty! Wow!
Tego nie było w planie!
Spokojnie.
Dobra, dam radę.
O!
Oberwałeś!
Rakiety, granaty możemy łapać i uderzać.
Jak za dawnych lat.
Bardzo dobra, jak jest grupka wrogów. Polecam.
Dobra robota, Bidi.
Dobra, co tu my mamy? Jakiś skrócik? Nie, to nie jest skrócik. Dobra, a tutaj... Dobra, to tam trzeba iść. Idziemy w tą stronę. A, tu był odblokowany skrót, sorry. No to nie, no to okej, no to idziemy w takim razie tędy. Hop. Uhuhu. Zajebiste to było. Ulecz się, ulecz się, właśnie.
Leżę Krytona.
A gdzie jest Kriton?
Coś się zbliża.
Co jest?
Załatwimy go razem.
Zgoda.
Bierz go!
Przytrzymam! Musisz się uleczyć.
Och ty!
I to wszystko? W porządku?
Och ty! O nie, nie mam już ampułek. Mordę mi się. No niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Jeszcze chwila! Na twój znak. Złamiesz się.
Nie widzę tego, powiem wam. Absolutnie tego nie widzę. Aj! Kurczę, wiedziałem. Cholera. No dobra, no nie ma łatwo, no słuchajcie, no hard to hard, no to nie może być za łatwo, nie? W końcu gra jest a la Souls-like'owa. No i wracamy niestety od takiego momentu, nie? Jak dostaniemy w dupę, to niestety trzeba powtórzyć. Ale że odblokowaliśmy skrót,
Wróg przed nami.
to nie musimy dymać takiego kawałka.
Poznajcie gniew Dathomiri.
Dlatego rozglądajcie się za skrótami, bo to może wam uprzyjemnić tylko grę. Dobra. Kurwa, co to było?
No co jest, jak on mnie znienacka bierze, no? Bierz go. Aj, za bardzo, no.
Pomóż mi, Bidi!
Ja z takimi dużymi bydlakami wolę lancą walczyć jednak. Szybko, szybko. Pięknie, ładnie.
Dobra robota.
A!
Wzajemnie.
Co znalazłeś, mały?
Kooperacja. Oczywiście też to każda planeta to inny typ przeciwników. Na przykład tutaj mam dużo szturmowców, jak widzicie. Na poprzedniej mieliśmy
Pomożesz mi?
A muszę?
więcej robotów. Jakichś owadów, robali. Także na razie bym
Dzięki.
jakby doświadczenie gracza mi mówi, że ta gra mimo wszystko finalnie będzie lepsza niż jedynka.
Cere byłaby zawiedziona, gdybym pozwoliła ci umrzeć na pustyni.
Więc już tak trochę jestem w stanie stwierdzić, że jest tak jak w przypadku Assassin's Creed 2, pamiętam, w 2009. Więcej, lepiej i ciekawiej. Tak najlepiej określić tą część.
Spamer!
W ogóle ja bardzo lubię takie piaszczyste tereny w grach.
Naprawdę myślisz, że możesz go oswoić?
Warto spróbować.
Kojarzy mi się z taką świetną strategią. Wow. Czego nie było również w jedynce, to to, że możemy tutaj na zwierzaczkach sobie jeździć, różnych. Latać, szybować. Bo mamy, tak jak wcześniej wspomniałem, większy teren niż w poprzedniej części.
No to jedziemy, mały. Pomóc ci?
Dziękuję. Ale dam radę.
Uhu.
Jedźmy.
Oj, coś będzie między nimi. Ja coś tak czuję, że będzie cimci rimci. Jak to wygląda. Dobra,
Zwolnijmy.
zejdźmy na chwilkę. Wyczujmy echo.
Oaza! Jesteśmy uratowani! Teraz będziemy mieć siłę, żeby dotrzeć do szlaku.
Niechaj Jedi mają nas w swej opiece.
Otwórzmy mapę. No ta mapa, słuchajcie, jest jaka jest. Możemy przybliżać, możemy obkręcać ją, nie? Ale czasami jest mało czytelna. Ona jest taka jak w pierwszym Dead Space'ie. Niby nowoczesna, niby fajna, ale tak trochę No nie wiem. Nie wiem, co o niej myśleć. Jest na pewno inna. Może w ten sposób. W ogóle jest to 10? Nie, 12 godzina około. Jak nie więcej. Jest to druga planeta, chyba na 5 możliwych. Nie wiem, jeżeli się nie mylę. No na razie mi się w to gra bardzo przyjemnie. Kochani, dobra, nie przedłużając, mamy 20 parę minut. Jeżeli pójdę dalej i będzie totalnie nowy teren, to nie omieszkam wam tego pokazać. Chcę, żeby każdy z tych trzech odcinków totalnie co innego pokazywał. Tutaj piaszczysty, tu, tak, tutaj piaszczysty jakiś teren, tutaj jakiś, nie wiem, statek imperialny, tutaj może coś innego, coś lodowatego. Każda inna pora roku, nie? Zostawcie lajka, jeżeli się podobało. Będzie również mile widziana subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie pominąć kolejnego materiału. Polecam wam zajrzeć również w link, jeżeli macie problemy z kompem i mieszkacie gdzieś w Warszawie albo na terenach. I zajrzeć, zadzwonić do ziomeczka, bo naprawdę no, mało jest takich bardzo kompetentnych i sumiennych osób, które uczciwie i porządnie do samego końca wykonują robotę. Ja się z wami żegnam. Napiszcie również, jak się wam gra podoba, jeżeli gracie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć. Niech moc będzie z wami.